A teraz na naszym kanale coś z serii Urbex. Tak, tu była kiedyś stara przyczepa, którą niejedna polska rodzina jeździła na wakacje. Tam była leżanka. Trzeba uważać, gdzie się stoi, bo pewnie deski przegnite. Zobaczcie. System wzięty rodem z żaglówek, czyli wszystkie jakieś tutaj schowki, schoweczki. Tutaj najczęściej po jednej i po drugiej stronie rozkładało się tutaj leżanki, tu był stół. Widzicie jeszcze tą szynę od stołu, którą później się kładło między tymi dwoma i było jedno wielkie legowisko. Tutaj też zwykle ktoś spał, a w tym miejscu gdzieś jakieś zakamarki, półeczki. No, ktoś nie miał co zrobić i porzucił, albo sobie zrobił przyczepę nad jeziorem. Woda spokojna. Jak zawsze tutaj wieje, tak zimą, kiedy staje się zimno, jest tutaj oaza spokoju. Dobre miejsce, żeby przyjechać, na przykład czytać książki albo medytować.
Ty.
To ja nie kąpiemy się. Halo.
Teodor jest morsem. Zaczyna sezon. Jeszcze trochę ta woda jest dla niego za ciepła, ale <laughs> mówi, no z braku laku wchodzę do takiej. Teodor, ty to jesteś naprawdę pogięty. No ale w sumie jesteś naszym psem, no to jakbyś miał być normalny.
<laughs> Ojejku, jejku, jejku.
No i tak, aż się nie chce robić, ale trzeba zacząć.
Trochę jeziora i Teodor szaleje.
Wit- Nie.
Macie jakiś śrubokręcik?
Witamy w kolejnym odcinku. Tym razem przenieśliśmy się na górę i będziemy zajmować się oto tymi deskami, żeby je zabezpieczyć przed zimą. Jeśli oglądaliście odcinek o e, olejowaniu tarasu, możecie sobie przypomnieć, jak one wyglądały, a jak wyglądają teraz po pół roku.
No jakoś tak.
Jakoś tak. Natomiast deski były bardzo wysuszone i daliśmy dwie warstwy tego e, oleju. Natomiast one bardzo piły. To by przynajmniej się przydały jeszcze z jedną warstwę albo więcej narzucić, bo olejujemy drewno do momentu, aż przestanie Pić, aż przestanie wsiąkać. A ono było na tyle spragnione, a my nie mieliśmy tego oleju, <laughs> że wyszło jak wyszło. E, troszeczkę nam spatyniały. Zobaczcie, że, że już takie się zrobiły trochę takie szarawe, ale jeszcze to nie jest ten, wiecie, moment, że już by trzeba było to szlifować albo jakimś przynajmniej ciśnieniową myjką to trzaskać pod dużym ciśnieniem. Więc żeby nie dopuścić gorszego jeszcze stanu rzeczy, postanowiliśmy, że pomalujemy to znowu olejem. Tym razem wybraliśmy sobie już trochę ciemniejszy odcień, to jest tik. Z racji tego, że to drewno już po prostu wymaga tego. To już jest nowe drewno, jest jasny kolor, czym starsze to już robimy to czym ciemniejsze, bo tym brzydziej można powiedzieć, że wygląda, ale to wiadomo, jest indywidualna sprawa. My wybraliśmy ciemny kolor, żeby po prostu było ciemniejsze, więc taras jest suchy na szczęście. Temperatura jest dodatnia, bo mamy gdzieś w słońcu, to podejrzewam, że tak z dziesięć to będzie stopni.
Myślisz?
No, jak nic.
Może. Ło.
Popatrzcie, jaki rudawy kolor. Dosłownie rudy jak nasz zardzewiały zlew. No i to nie jest nic skomplikowanego. Bierzemy pędzelek. Potrzebujemy do tego asystentki. Asystentka bierze oto, namacza pędzel w oleju i rozciera po deseczkach. Także zaraz możemy zobaczyć, jak drewno zacznie przybierać nowy kolor. Ciemnawy. Aczkolwiek poczekamy, aż się to rozprowadzi. Wiadomo, ostateczny finał będzie, jak już po, po całości weźmiemy, to już rozprowadzimy, jak ten taras będzie się już na samej końcówce prezentował.
Korzystając z okazji, że pierwsza warstwa oleju nam schnie na górze, musimy się czymś zająć. <laughs> Majster rozrobił budyń, <laughs> czy też serek czekoladowy, zaraz go będziemy sobie jeść.
Zrobił budyń.
<laughs> Zobaczcie, będziemy szczelinować taką fugówką budyniem. Mniam.
Warunki działkowe.
Tutaj jak robiliśmy tą podłogę, kiedy my ją robiliśmy? Dwa lata temu.
No.
Dwa lata temu to właśnie też folią w płynie żeśmy smarowali. Też tym Primacolem, który jest u nas w łazience. No dlatego też w sumie u nas w łazience nim pociągnęliśmy, bo no zobaczcie, dwa lata bez fug, tutaj naprawdę przynajmniej ten kawałek zacina, woda stała i nic się nie dzieje.
Dwa lata bez fug nie odpadł.
Także sądzę, że u nas na e, pod prysznicem też raczej nic się nie zadzieje, także ten Primacol ma, dał radę, a stosunek e, jakby ilości do ceny był naprawdę dobry. Także jakby ktoś e, szukał jakiejś e, tutaj folii w płynie, to no, można polecić, bo, bo akurat no budżetówka, ale korzystając z okazji, że pierwsza warstwa oleju nam schnie na górze, musimy się czymś zająć. <laughs> Majster rozrobił budyń, <laughs> czy też serek czekoladowy, zaraz go będziemy sobie jeść.
Zrobił budyń.
<laughs> Zobaczcie, będziemy szczelinować taką fugówką budyniem. Mniam.
Warunki działkowe.
Tutaj jak robiliśmy tą podłogę, kiedy my ją robiliśmy? Dwa lata temu.
No.
Dwa lata temu to właśnie też folią w płynie żeśmy smarowali. Też tym Primacolem, który jest u nas w łazience. No dlatego też w sumie u nas w łazience nim pociągnęliśmy, bo no zobaczcie, dwa lata bez fug, tutaj naprawdę przynajmniej ten kawałek zacina, woda stała i nic się nie dzieje.
Dwa lata bez fug nie odpadł.
Także sądzę, że u nas na e, pod prysznicem też raczej nic się nie zadzieje, także ten Primacol ma, dał radę, a stosunek e, jakby ilości do ceny był naprawdę dobry. Także jakby ktoś e, szukał jakiejś e, tutaj folii w płynie, to no, można polecić.
I ja już jestem po. Tu na drugi raz. Niestety zabrakło nam na jakieś siedem desek tutaj od strony domu, ale już nie mamy możliwości, żeby jechać dokupić oleju, bo dzisiaj jest niehandlowa, a musimy się zawijać do domu, także tak będzie musiało to przezimować. Miejmy nadzieję, że ta jedna warstwa tego drugiego oleju da radę i z tymi deskami raczej nic się nie stanie. No zobaczymy. Te, jak widzicie, są takie trochę ciemniejsze. Mam nadzieję, że jak to wyschnie, one nie wybieleją jak te, bo ten kolorek ciemniejszy jest naprawdę taki w dechę. Sami jak widzicie, majster niczym pan Miyagi kazał mnie malować najpierw w jedną, potem w drugą, także kawał dobrej roboty. Szkoła kung fu budownictwa wykonana. No i miejmy nadzieję, że do następnego roku wytrzyma. W przyszłym roku trzeba będzie zrobić te balustradki, bo jak widzicie, wyglądają one jak z jakiegoś horroru. Tutaj zaczyna jakieś porosty obrastać, a nie o to tutaj chodzi, więc na tą chwilę taras uważam za skończony, przynajmniej w tym roku. Trochę zły jestem, że nie starczyło, no ale wiecie, to jest tylko życie. Proszę Państwa, żeby nie było, teraz musimy zaprezentować trochę szkoły druciarstwa. No bo jak to każdy fachowiec czasami fuszerkę musi potraktować jako siła wyższa i zło konieczne. Mamy tutaj nasz e, taras. Niestety z narożnikami płytek brzydko obrobionymi, bo niektóre się schodzą, niektóre się nie schodzą. I trzeba to wykończyć takimi oto metalowymi listewkami. Nie obędzie się bez kleju montażowego. Akurat klej montażowy bardzo dobry. I silikonu. Wcześniej posmarowałem, proszę zademonstrować tam. E, wszędzie tutaj połączenie na rogu płytek e, jest wysmarowane silikonem.
Te wszystkie połączenia.
Jak u każdego dobrego druciarza. I teraz będziemy to przyklejać na klej montażowy. Tak.
Dobra. Dobra, jedna strona trzymie. Tu trzeba uważać, żeby za dużo, bo potem będziemy mieli problem, żeby to wyczyścić.
Gęsty klej.
Gęsty. Nie taka rzadzizna, co żeśmy panele przyklejali.
Tamten klej był w promocji.
Ale tamten był w promocji.
Bo końcówka se
Pewnie przeterminowany już.
I tutaj jeszcze dociąłeś, prawda? Tutaj, żeby było ładnie.
Wyciąłeś, weź to ten.
majster wytrze skarpetę.
I tu pięknie pasuje.
Nam trzeba ten, to.
O. Pięknie. A ty co tutaj robisz?
Bardzo dobrze. Tutaj możecie zauważyć, jak taras wygląda po wyschnięciu. No nieznacznie. To widać nawet na filmie, te siedem desek różni się. Tamte przybrały taki ciemniejszy kolor, no z racji tego, że tu dwie warstwy. Ale bardzo zadowolony jestem z tego efektu. Na pewno te deski już były na tyle ściochrane, że tu widzicie, jak to z majstrem czyściliśmy, to jednak ta gradacja papieru <laughs> zrobiła swoje, ale były dosyć ostro zakute. Więc teraz mam nadzieję, że przezimują. Nawet jak tutaj się tak dotyka tych, to czuć, że one mają tą taką powłokę, taką trochę śliską właśnie od tego oleju, także powinno być spoko.